Hej, witam was bardzo serdecznie, tu jest Elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z gry G T A trzy w wersji remaster. Patrzyłam sobie na zadanka, nie wiem, lubię popatrzeć i, i dowiedzieć się mniej więcej, o co chodzi, znaczy mniej więcej, patrzę tam, to jest fandom wiki i tak dalej od G T A. No i tam chyba mniej więcej wyliczyłam na to, że wyszło osiem zadań, nie wiem jak to jeszcze na, na tamtej drugiej wyspie, yy, trzeciej, przepraszam bardzo, bo tu jeszcze zostały yy, chyba budka telefoniczna, nie wiem ile jest w budce telefonicznej, yy, ale chcę sobie tego Reja zrobić, Reja, Roja, jakkolwiek Reja pewnie. To jest jego ostatnie zadanie, a tego co wyczytałam. I on do, i dostaniemy prawdopodobnie coś fajnego, wy wiecie co. Yy, chciałabym to dostać, bo chcę sprawdzić, czy to będzie działać tak, jak piszę, że będzie działać.
You weren't followed. Good. This is it. I'm way over my head and I'm starting to drown here.
O, mamy jechać chyba ten na, na ten, na lotnisko.
The C I A seems to have a vested interest in Spank, and they don't like us screwing with the cartel. I'm a marked man, so I'm getting out of here. Get me to my flight at the airport, and I'll make it worth your while.
No właśnie, właśnie. Chcę, chcę to, co możesz mi dać. <laughs> W trzy minuty. A gdzie jest moja szybka, szybka fura? Stoi po drugiej stronie, jak zwykle. Jakąś inną trasę. Ja nieustannie obserwuję most. <laughs> Tak, gra mnie poprowadzi przez most. <laughs> Pokażcie. Um, myślałam, że jedziemy w lewo. Moje lewo, nasze lewo. No zobaczymy. Może to nie będzie jakieś bardzo trudne. Tak, gangi, wiem, że mnie kochacie. No więc dostanę coś fajnego. Wy wiecie, yy, co dostanę. Yy. Mam nadzieję, że to będzie dobra rzecz. Jeśli to będzie tak działać, jak to będzie działać, to ja będę, to ja będę tego używać. <laughs> Nie chcę wam zaspoilerować osobom, które nie grały. Dobra. Aha, jedziemy sobie. Przecież dobrze jadę, czemu mi gdzieś pokazuje w drugą stronę? No dosłownie G P S w grze. Tak to pokazuje. No maska odpada już, bo mi się nudzi. <laughs> Stukliście mi ten. Drzwi. Tak, tu się nam już odblokowało, tu wcześniej było zablokowane, nie było przejazdu. No. Więc wjeżdżamy już na tą trzecią mapę. Bo tam jest to lotnisko całe.
Dostaniemy kaskę i coś jeszcze. Kaska to wiecie, to jest, bo jest. Tylko po to, żeby no właśnie kupić sobie, nie wiem, pancerz, amunicję. Jak zginiecie sobie niestety milion razy, tak jak ja. <laughs> Nie, to ja mam tylko takie szczęście. Suńcie się, bo ja mam czas jeszcze półtorej minuty. Wow, kuźwa, ale wy jeździcie. Okej, blisko jesteśmy. <gasps> O kuźwa. Ej, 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 spokojnie, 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 jesteśmy na lotnisku, <laughs> spokojnie. Już.
Here's the key to the lockup. You'll find some cash and some supplies I stashed in case things got tight. See you around.
Oj, teraz jedziemy do dziupli, do, dawaj, dawaj <laughs> fanty. Mam nadzieję, że podjedziemy tam. Jedź do dziupli, tak, jedź do dziupli. Czemu się dymać przez całą ten... Zaś tam będą do mnie strzelać jacyś... Nie, to było chyba... Y, C I A, hej, halo. Hej, halo. Jeszcze mnie nie ten. <gasps> What? No nie, no bez jaj. <laughs> Nie! <clears throat> Nie zwróciłam uwagi.
You weren't followed.
Zajebista jestem. Wow. Wow. Kurde. Słyszałam jakieś, myślałam, że to jakiś pociąg jedzie. Chodź, Rej, jeszcze raz. Poważnie, myślałam, że to jakiś pociąg jest i tak się chciałam zapytać, czy u góry nad nami jedzie coś, jakiś... A to od mostu. Aha. <laughs> Czyli zaliczymy to jako pierwsze przejście. <laughs> Nie zwróciłam uwagi, myślałam, że ten, że, że nie doczytała mi się most po prostu i wystarczy, że sobie przejadę. Nie. Most się podniósł, nie ma przejazdu. Pewnie coś jechało, yy, ten... Płynęło, Boże drogi. Chyba po to się podnosi mosty w takich miejscach, że coś pewnie będzie płynąć, więc trzeba podnieść most. Wow. To nie jest jakaś trudna misja.
Aha, teraz jeszcze obtłuczę to auto. Kurde mać, no. Tak blisko. Tak blisko tej, tego, tego, tego czegoś, tego, tej nagrody naszej, tej w dziupli, co się znajdzie. Jeszcze wam nie powiem, co to będzie. Dlatego chcę zrobić najpierw Reja, potem pojedziemy do Donalda znowu. Jejku. No, będę musiała chyba zmienić to auto, bo wystarczy, że jeden mi trafi. Co to w ogóle za muzyka? Dawaj auto. Idź, tam jest drugie. No i tak już stukłam. <laughs> Bo ja tak potrafię grać, no. Takie umiejętności mam. O, ale z, z, zajebiste gry się szykują w przyszłym roku. Jejku, ja nie wiem, gdzie ja będę miała... Gdzie będę miała? <laughs> Gdzie będziesz miała ręce? Tak, mam w tym samym miejscu raczej. Ewentualnie y, tatuaże dojdą do niej. Znowu. Ale to też na przyszły rok prędzej. Znaczy jeszcze przed Nowym Rokiem coś jeszcze w planie mam. A jeśli chodzi o ręce i gdzie włożę ręce, y, jakie gry Jezus Maria i, i Tiny Tina wychodzi i Saints Rowy wychodzą. W kinie to samo, żebym patrzyła ostatnio na ten jakieś takie premiery, premiery, premiery kinowe na styczeń, luty, no to wow, jest, będzie co oglądać. Właśnie luty zawsze jest taki biedny był. Yy, a teraz luty? Styczeń, Boże drogi. Luty też pewnie.
You find some cash and some supplies I stashed in case things get tight.
Ale teraz to, to no, będą ciekawe filmy w kinach też.
See you around.
Więc wow. Kino to, to kurczę, <laughs> można nazwać, że to mój drugi dom. Trzeci. Czwarty? Mech. Mam nadzieję, że ten most będzie opuszczony. Nie będzie stał. Tylko muszę zwrócić uwagę i jechać pomału. Raczej chyba stoi, co? <laughs> Boże, leży, stoi. Mózg ci stoi. <laughs> Ja specjalnie nie chciałam ten podjechać jakoś tak. Sam sobie wjechał. No więc wow, wow, wow. Fajne rzeczy będą w kinach.
Aha, zaś się ten podnosi, co? Która część tego mostu mi się podnosi? Aha, do góry, dobra. Tak to już bym miała zrobione to zadanie, no ale no... Nie można mieć wszystkiego. Dobra, już blisko, już blisko, zaraz będzie, zaraz... Ała, będzie. Dawać te skarby. <laughs> Dajcie, dajcie. Tam na dół trzeba wjechać, co? Cicho być. Jest. Mm, oprócz a, broni, no to to w siebie przez się. Yy, miotacz ognia przyda się i wszystkie ten. I mamy autko, mamy furę, która <clears throat> rzekomo jest kuloodporna. Rzekomo. Więc tym będę jeździć do końca gry. Mam nadzieję, że wstrząsoodporna. Idę sobie, zapiszę grę. Zastanawiam się, czy jak, nie wiem. Nie, to tak nie działa. To, to działa jak w prawdziwym życiu, że dacie sobie pojazd do tego, do, do garażu, no to jak wyjedziecie z nim, zniszczy się wam, to nie będzie znowu w garażu. <laughs> Tylko będzie w częściach. Mam nadzieję, że go nie rozwalę. Byłabym bardzo nie, niezadowolona. Heh. Stingera wyrzucam. Bo jego mniej więcej ten... Wiem, gdzie znaleźć. A to to raczej nie znajdę ni... <gasps> Już mam stuknięte. Ale kuloodporne rzekomo jest. Więc wiecie, no... <laughs> Nie to chciałam. Będziemy flashbacki słuchać, bo chyba nie ma prawa autorskiego. Też fajna muzyka leci. No, zapiszę sobie. Miotacz ognia. Jeszcze jednej broni nam brakuje. Aha, mołotowów chyba, co? Chyba mołotowów. Wiem, że są. Że mamy granaty. No na pewno mołotowy. To jest pewne na sto procent. Dobra, chodź mój, moja kuloodporna patrioto. Kolor mi się nie podoba. Podjadę, zmienimy kolor. <laughs> Mam nadzieję, że to jest... Tak piszę z tym zadaniu, że dostajemy Bulletproof Patriot.
Jak tak, to zajebiście po prostu. W większości, kurczę, gdzieś tam moje śmierci są właśnie spowodowane gdzieś tam, że, że mnie gdzieś tam zestrzelą. Proszę mi kolor zmienić. Jakiś czarny bym chciała. No, zielony może być taki ciemny. Dobra, jedziemy do Donalda. <laughs> Dobra, trzeba uważać, jak się jeździ, tylko jestem duża. Duże to jest. Nie, nie będę stała i patrzyła, czy, czy faktycznie mogę przyjąć nie wiem ile tych pocisków na klatę mojego samochodu. Ciekawe, czy w inny sposób jeszcze można zdobyć ten pojazd. To jest bardzo ciekawe. Dobra, nie wiem, coś mi się wydaje, że kurczę, gdzieś kojarzę utwór, ale i mi wyskoczy zaraz prawa autorskie. Zaraz mi policja będzie krzyczeć, że, że kradnę auto czyjeś. Moje to jest. <laughs> A ty jem znikło. <laughs> Byłabym zła. Aero.
Thank you for retrieving those packages, but they were only a decoy. Sorry about that, but that's sometimes the way in business. My real objective was hidden on the plane all along. Unfortunately, the port authorities seized the plane and were stripping it down until I intervened at great personal expense. Cross the bridge to Shoreside Vale and go to Francis International Airport. I've paid off the officials. My property will be waiting for you at the customs hangar in the aircraft fuselage.
Ale tam będą goście chyba. Goście, goście. Goście, oście, goście łościem. Stoi moje auto, stoi. Nikt nie, nie, nie chętny na zabranie mi go. Odejdźcie od moje auto. Moje auto. Dobra, jedziemy. Yy, znowu jedziemy na tamtą mapkę. Dobrze, że mniej więcej zapisałam sobie grę teraz tu. A ciekawe jak czołg. Czołg chyba też jest fajną sprawą, tylko chyba... Co to się dzieje? Co to się dzieje temu? <laughs> Co to było? Jejku, jak go wsysło, kurde, w ten asfalt. Aha, znowu się most podnosi. Wiem. Spoko, poczekamy, no. Nie jest to na czas, na szczęście.
No a czołg ponoć, nie wiem, bo nie, ja nie widziałam, nie grałam jeszcze, nie miałam czołgu. Tam można sobie zrespić kodami niektóre rzeczy, ale to, to ja nie tak nie gram. I, i, i chyba wydaje mi się z tego, co, co gdzieś tam mi ktoś mówił, że właśnie czołg podjedziecie, to rozwalacie auta na swojej drodze. Wystarczy lekko stuknąć. <laughs> Chyba, nie wiem, czy to jest może jeszcze jakiś ktoś kod miał wpisany na coś tam. Jedźcie, kuźwa, szyb. Jak się wypchała policja! <laughs> No i on pod kołkami chciał wjechać, skoczyć. No niestety muszę auć, stuknąć. Co my tu będziemy mieli dobrego? Ktoś będzie odfruwał?
We've got content personalized for you. This is Head Radio.
Są tu ludzie z kartelu. No wiem, że mieli być. No właśnie, mamy kuloodporny. Nie, może nie wyrzutnik. Gdzie jest moja snajperka? Chętnie bym posnajpiła sobie troszkę. A. No jeszcze ich. E, aha, to... <gasps> Będę latać, no nie żartujcie. Aha, paczka. Nie, ja nie chcę latać, nie chcę ten... Y, mojego pojazdu kochanego zostawiać, mojego patrioty. Ja muszę wsiąść do... Nie każcie mi latać, no. Wyciągnij paczkę i spadaj.
Kind of dedication we have to our employees and the quality of our shoes.
<gasps> Nie! Ej, no bez jaj. Hmm. To co, to ja teraz stracę ten pojazd? Ale ja nie chcę tym pojazdem jechać. No, już myślałam, że będę musiała stracić mo- moją dziecinkę. <laughs> Nie chcę. Jak ten mi się, ten... Zepsuły drzwiczki. Zamknij się, dobra. Będzie dobrze. <laughs> Jak ktoś już wprawił szybko ten, blokady. Brawo. Szybko wam to poszło, panowie.
Jejku, coś będzie... No, mam nadzieję, że mniej więcej za pierwszym razem mi to pójdzie, bo to kurczę trochę jeżdżenia jest. Nie, nie wiem, kto ty jesteś i nie chcę wiedzieć, kto ty jesteś. Aha, zaś się ten a poniża, czy podnosi się? Obniżyło się? Jest, dobra. Opuścił się. Mm, najwyraźniej. Ale wy wolno jedziecie, Jezus Maria.
Is your job affecting your health? Do you become fatigued? Does working take time away?
Aha, musimy tam chyba do nich podjechać, no nie? Tam, tam do tego.
Easy solution. Sue your boss.
Teraz jak ja mam takie pancerne auto, to po prostu wystarczy, że gdzieś tam podjadę, yy, zamaskuję się za autem i, i chyba spoko, co? To tak nie działa. Tak będzie potem e, e, googlowanie, czy, czy to auto jest naprawdę kuloodporne. <laughs> Oni strzelają, ja nic nie robię. Ja jestem grzeczna. No i gdzie? Wydaje mi się, że muszę tam gdzieś tam, tam. No, dajecie. Ja sobie na chwilę postoję. <laughs> Popatrzę, czy faktycznie... No jest, no na razie się nie dymi. No po prostu auto marzenie. Tak mówiłam, ja wystarczy, że tu się ten pojawię. No. <laughs> E, mogę tam im granatka wesołego rzucić? Aha, jeszcze gdyby to było w tą stronę. Chyba to ich załatwiło, co? No tam... Gringo, ty nie mów do mnie gringo, cię zaraz kurde zesnajpuję.
Run or die.
<laughs> O kurde, jaki cwaniak, patrzcie. No nie, no to... Tu coś szybkiego by się dało. <laughs> Dostał? Nie. Ja też nie dostałam. Dostał. Jeszcze mówisz! Śpi. Aha, tam jest. No teraz tak na luziu. Na luziu, luziu. Na luziu, luziu. Tak szczerze, wiecie? <gasps> Jejku.
You want the chainsaw, gringo?
Chainsaw.
No problem to kill you. Big tough Yankee boy.
No prędzej ze snajperki go tam.
You gonna
<gasps> Ty kuźwa! No nie! No nie!
Yankee boy. It's no problem to kill Yankee boy. You gonna be sorry. You want the chainsaw, gringo? No problem to kill you.
Płoń! Jejku!
You gonna be sorry.
szesnaście dajcie. Skąd on się to... Jejku, żeś mnie wystraszył, gościu. Zawału dostanę.
You gonna be sorry. You gonna be sorry.
Przymknijcie się w końcu, dobra? Jeszcze ktoś tam jest. Aha, widziałam, ale nie ten. Dobra, trafię go spokojnie. Wstaw tą łepetynę. <laughs> Eee, co ja tu mam szybko strzelnego? No, taka ponoć. Jezu, wkurzyłabym się. Nic nie zostawił, dobra. Mam na... Wszyscy tak. Mm, przepraszam, jakaś apteczka, jakieś coś. Jejku, aż się boję tam wjechać. Co to, jakaś walka z bossem się szykuje, czy co? No nie, gdzie ty pistolet, człowieku? Ile ich tam będzie? Co ja tu robię? Chciałabym zrobić to za pierwszym razem.
Something.
Who the hell?
You!
Hey, take it easy, amigo. No es nada, no es nada.
I left you pouring your heart out into the gutter!
Hey, don't shoot, amigo.
<laughs>
No, no, no problem.
Aha, tam, ten, buczka jest, strzelaj.
Take this.
Don't be such a pussy!
Hey, we got no choice, baby. Yeah.
We always got a choice, you dumb bastard.
Beczka! Ja mam...
Don't worry about the crazy bitch, man. They, they're all the same, please.
<gasps> Skacz na kartony!
Por favor.
So, the whore got away. But you've done me a favor. You're not the only one that has a score to settle with the cartel.
Co jest grane? To jest Asuka?
This worm killed my brother.
I never killed no Yakuza.
Liar! We all saw the cartel assassin.
Asuka to jest.
We are going to hunt down and kill all you Colombian dogs. I'll be operating on our friend here to extract information.
Ah.
O, chlastanie. Przyjemnie.
You, drop by later. I'm sure I'll require your service.
Koniec zadania? Mam nadzieję, że koniec zadania.
Please, amigo. Uh, don't leave me here with her, man. She's, she's psycho, chico, man. Please, amigo.
Jejku, dobrze, udało się.
Amigo.
Nie lubisz? Chlastania, chlasta, chlastania. Co tu się dzieje? No nie, to wyglądają jak z tego. Gdzie jest moje auto? Co to tam napierdziela? Co jest grane? Kto molestuje moje auto? Ale nie we mnie, proszę, i w moje auto. Które to jest moje auto? To jest moje auto. Jejku. Spokojnie, panowie, jak się wyżywają na aucie. No i faktycznie jest kuloodporne. Jest, iż, iż jest kuloodporne moje cacłuszko kochane. No, no, cieszę się. To jest tak jak cheaterstwo trochę. Ten, ten pojazd. No ale co? No co zrobimy? Chcę naprawić. <laughs> Bo mi maska. No i teraz w ogóle drzwiczki mi wypadły.
Hi, my name's Phil. I've got three kids, two cars, and a mortgage. My love life was going stale, even before my wife's car accident. Then I called New Beginnings. Thanks to Fernando, I'm still married.
O, jest i czarne.
Wednesday afternoons, I meet Barbara, the motel manager.
Mm. Czarne jest.
See, the passion she's back. Phil's marriage is saved, and his kids will have a daddy to look up to. Call New Beginnings today.
No kurde.
Cinco cinco cinco
Tam wiecie, od stuknięcia gdzieś tam to nie jest e, o, o, ochronne, ubezpieczone, nie ubezpieczone. Co to takie? No to nie masz ubezpieczone. Ale jest odporne. Nie jest odporne na właśnie stłuczenia, ale na kule jak najbardziej, więc to jest, to jest po prostu wszystko.
Now try man's first cousin. At pets overnight dot com, we've got every primate in stock, from spider monkeys to gorillas.
<laughs> Czuję się niepokonana.
You'll love your new best friend.
Mommy, Jim Jim bit me.
Dobra, jedziemy do Donalda, co on chce.
In a box.
Dobra. Mamy coś oddać, no nie? Czy coś zrobić? Tak. No tak, a suka się jeszcze pojawiła, ale to już takie ostatki chyba. Wiecie co, skończymy sobie odcinek. Yy, chyba zrobiłam dwie misje? No tak, ten, ten Reja żeśmy odwieźli, no i to zadanie dla Donalda. Zrobimy krótki odcinek, nie będę kurczę, po co takie długie. Szybciej się renderuje i przesyła. Znaczy przesyła się w miarę tak też, ale szybciej mi się to renderuje. Ja sobie jeszcze zerknę, ile tych misji tam mi zostało. Eee, Sześć może ogarnę z tym wozem szybciej wszystko. Chyba że będę potrzebować jakiegoś pojazdu typowego, to będzie źle. Co wy robicie ode mnie? Odejdźcie, kuźwa, co jest grane. <laughs> No nic, y, dzięki za oglądanie. Y, proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobał. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach, było bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No a my słyszymy się w kolejnym odcinku z gry G T A trzy w wersji remaster. Dzięki, cześć!